Darth Malgus był lordem Sithów z okresu Imperium Sithów, około trzy tysiące siedemset lat przed bitwą o Yavin. Jego wrażliwość na moc została odkryta już kiedy był małym chłopcem, gdy zamordował jednego ze sług ojca. Został wysłany do Akademii Sithów, gdzie stał się wojownikiem i doskonałym przywódcą. Malgus wraz ze swoim mistrzem poprowadził akcję odbicia świata Sithów, Korriban. Podczas bitwy zabił zarówno jednego z Jedi, jak i swojego własnego mistrza. Następnie Malgus dowodził wojskami Sithów, które zaatakowały Alderaan. Udało mu się zdobyć planetę, lecz ostatecznie został wyparty przez kontratak Republiki. Sam został ranny i do końca życia musiał korzystać z maski z respiratorem. Następnie Malgus zaatakował świątynię Jedi. Udało mu się splądrować świątynię i zabić mistrza Jedi Vena Zaloa. Jednak mimo zwycięstwa, Imperium Sithów zdecydowało się negocjować z Republiką w celu zawarcia traktatu pokojowego. Rozwścieczony Malgus postanowił oddalić się od pozostałych członków Imperium i zbadać nieznane regiony w ramach dalszych podbojów Sithów. W końcu powrócił na terytorium Republiki, aby ogłosić się przywódcą nowego Imperium Sithów, ale szybko został pokonany po tym, jak został namierzony w swojej tajnej bazie na Ilum. Pełną historię Dartha Malgusa znajdziecie na naszym kanale YouTube.